Siema. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest tyczka teleskopowa firmy Bosch. Model T P trzysta dwadzieścia, zakupiony na ale drogo. Odcinek y, powstaje dlatego, że czytałem komentarze i tam niektórzy mieli problem co do tej tyczki. Y, w moim przypadku przyszło wszystko zablombowane oryginalnymi blombami. Tu jest oczywiście poka- pokazana mniej więcej w formie rysunkowej instrukcja. Dla tych, co nie lubią czytać, bo tu nawet nie ma co czytać. W środku mamy pokrowiec z taką kieszonką na akcesoria, z paskiem. I już wam pokazuję, w czym jest tak naprawdę problem przy tej wtyczce. Hmm. Mamy taką tyczkę, ona się składa raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery części plus docisk ze sprężyny. I w komentarzach pisali, że jest wiotka, chociaż ja bym nie chciał dźwigać pięciu kilo powiedzmy na któreś tam piętro. Ona dużo faktycznie nie waży. Tu mamy uchwyt i mamy stopkę. Stopkę się montuje tu. Ja już się w domu zdążyłem pobawić i przywieźć ją, bo dzisiaj przyszła. A tu mamy uchwyt pod yy, laser. Jego się tylko tu wkłada. Mamy takie otworki, na tu się ściska. Tu mamy śrubę chyba z standardowym gwintem. I tu mamy sapatkę. Nie trzeba tyle kręcić. Otwiera, zamyka. No wszystko plastikowe. Plastik widać, że w miarę z tych chyba twardszych plastików. Nie wiem jak pokrętło, bo ktoś coś pisał na ten temat. I głównym problemem było to, że pisali, że w górnej części nie da rady zamontować tego. Jest problem, bo nie można lasera wysoko podnieść. No i faktycznie, jak to to ciśniemy, to mamy w pewnej odległości. Zaraz wam pokażę, o co chodzi i pokażę wam, jak rozwiązać ten problem. Taki dosyć w prosty sposób. To się mocno nie przykręca, to ma być tylko, żeby nie latało, trzyma się stabilnie. Tu się trochę zostawię luzu.
O, powiedzmy. I to się dociska i się zakręca. No jak tak się rusza, no to wiadomo, to się chwieje, no ale to samo nie spadnie. Nawet jakbyśmy to kopli, też nie spadnie. Jest problem, bo nie można wyżej zamontować. Ale taki problem to nie jest wcale problem, bo jeżeli, za przeproszeniem, ktoś ma łeb i się zajmuje takimi rzeczami, że potrzebuje tej tyczki, to chyba jest na tyle inteligentny, żeby wpaść na to, że przecież tyczkę można obrócić tak do góry nogami i naciągnąć sobie ją w, tak, w ten sposób. I w tej chwili <clears throat> przecież to nic nie szkodzi, że ona do góry nogami jest. No chyba, że mamy tutaj coś takiego, że nie możemy tego oprzeć. Ale wątpię. I w tej chwili chyba już nie muszę pokazywać. Wysokość lasera, przynajmniej gdzieś tu, mamy pod samym sufitem. Możemy sobie zamontować laser bez żadnego kłopotu. Stoi. Wiadomo, trochę się może gibać, bo to jednak nie jest mocno sztywne, ale na tyle sztywne, że to nam nie spadnie. No i w ten sposób mamy problem rozwiązany tej wysokości docelowej. Ja tą tyczkę zamówiłem dlatego, że będzie tutaj może by nie była mi potrzebna, bo ja mam mocowanie, które się przykręca na ścianie do lasera, ale raz, że na takim czymś się o wiele wygodniej ustawia laser, bo można sobie tam postawić, jeśli się chce, nie trzeba jego wieszać na ścianie. Dwa, ja będę robił poddasze użytkowe, to ta tyczka bardzo mi się przyda. Koszt takiej dyczki, tyczki teleskopowej Boscha to jest coś około dwieście złotych z dostawą do domu. Nie wiem za co te dwieście złotych, ale tyle to kosztuje. Nic nie połamałem? Nie. Fajne jeszcze jest pokrowiec, nie trzeba z tym kartonem biegać. Można sobie to schować. Mamy woreczek na akcesoria. To idzie tu.
To chyba też się zmieści. I elegancko. Prawie można iść na ryby. Taki oto pakuneczek. Wrzucamy se to samochodu. Później na plecy. Mało to waży. Bierzemy resztę rzeczy. Idziemy robić to, co mamy robić. Więc co, ja ogólnie dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!